Witam Was serdecznie, nazywam się Krzysztof Zimny i dla Was chciałem dzisiaj przygotować koktajl, pikantną truskawkę. Do jego produkcji użyjemy truskawek, świeżych oczywiście, połowę papryczki piri piri, dlatego że jest bardzo ostra, chyba że ktoś lubi na bardzo ostro, więc może sobie spokojnie wziąć, dać całą. Nie zapominamy, na początku schładzamy szkło. Używamy kieliszka koktajlowego. Szkło nam się już tutaj ładnie chłodzi. Świeża bazylia będzie użyta i do dekoracji oczywiście jak najbardziej świeża mięta. I teraz tak. Do shakera wrzucamy truskawki i oczywiście papryczkę. Do tego dorzucamy pięć listków bazylii i wszystko razem madlerujemy. Koktajl będzie stworzony na bazie likieru Bols truskawkowego. Nalewamy dwadzieścia mililitrów. Wódka Bols Platinum czterdzieści. I teraz dodajemy do kulera lód. cztery do pięciu kostek. Przelewamy sobie zawartość i zaczynamy shakerowanie. Shakerujemy dziesięć do piętnastu sekund. Nie zapominamy oczywiście o odsączeniu wody polodowej. Używamy kruszonego lodu do produkcji tego koktajlu.
Uzupełniamy do trzech czwartych szkła. I teraz wszystko cedzimy, żeby nam jakieś niepożądane rzeczy nie powpadały do koktajlu. Dekorujemy świeżą miętą i życzę smacznego. Na zdrowie.